Czołówka cyklu. Rozbudowa infrastruktury kolejowej. Turystyka, uzdrowiska, biznes, gospodarka, promocja międzynarodowa, ochrona zdrowia, odnowa zabytków, ochrona środowiska, odnawialne źródła energii. Fundusze europejskie są w Małopolsce. Widok z lotu ptaka na panoramę miejscowości wśród pól.
Fundusze europejskie od lat wspierają mieszkańców Małopolski, umożliwiając im rozwój zawodowy i podnoszenie kwalifikacji. Dzięki mądrze zainwestowanym środkom unijnym tysiące osób zyskało nowe umiejętności, które pozwoliły im odnaleźć się na dynamicznie zmieniającym się rynku pracy. Projekty Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa to doskonały przykład tego, jak środki europejskie pomagają mieszkańcom regionu realizować swoje zawodowe marzenia.
Widok młodego człowieka wśród krów i na tle ciągnika.
Kamil Ćwik z Lipnicy Murowanej dzięki wsparciu z projektu Kierunek Kariera Zawodowa zrobił prawo jazdy kategorii C i C plus E. Teraz jako właściciel gospodarstwa może rozwijać swoją działalność rolniczą z łatwością transportując towary.
Mówi Kamil Ćwik, rolnik z Lipnicy Murowanej.
Gospodarstwo prowadzę od pięciu, sześciu lat. Zacząłem się tym zajmować chwilę później, po śmierci mojego dziadka. Było to zamiłowanie i pasja. Skorzystałem z dofinansowania z funduszów europejskich, który umożliwił mi zrobienie prawa jazdy kategorii C i C do E, dzięki czemu uzyskałem prawo jazdy kategorii T, które umożliwiły mi korzystać z wszystkich możliwych maszyn rolniczych.
Kobieta w średnim wieku stojąca wśród łąk.
Katarzyna Dobrzańska, społeczniczka z wsi Maniowe, skorzystała z kursów informatycznych w ramach projektu Kierunek Kariera. Dzięki nowym umiejętnościom komputerowym może na przykład sprawniej i skuteczniej przygotowywać petycje o dotacje, wspierając w ten sposób rozwój lokalnej społeczności.
Mówi Katarzyna Dobrzańska, społeczniczka z Maniowy.
W związku z tym, że pracuję w Domu Kultury w Maniowach jako kierownik, postanowiłam wzmocnić moje kompetencje i wzięłam udział w szkoleniu z obsługi biura i pracy z komputerem. Nauczyłam się obsługi Worda, Excela, co wzmocniło moje kompetencje i dało możliwość do pozyskiwania innych środków, jak pisania wniosków, y, które są pomocne dla pracy z lokalną społecznością, jak i również do pracy w Domu Kultury, w którym pracuję.
Zbliżenie na mężczyznę na tle budynku O S P Okulice.
Karol Włodarczyk, strażak Ochotniczej Straży Pożarnej z Dębiny, dzięki bonom z projektu Kierunek Kariera Zawodowa zdobył prawo jazdy kategorii C i C plus E. Uprawnienia te dają mu możliwość prowadzenia wozu strażackiego.
Mówi Karol Włodarczyk, strażak z Dębiny.
W związku z tym, że jestem strażakiem, chciałem zrobić prawo jazdy C plus E, które uprawnia mnie do kierowania takim samochodem.
Wóz straży wyjeżdżający z budynku.
Dowiedziałem się, że takie prawo jazdy jest dofinansowane w osiemdziesięciu procentach z Unii Europejskiej. Nie wahałem się ani chwili. Zrobiłem to w ciągu miesiąca. Dzięki temu, że mam takie prawo jazdy, mogę jeździć wozem bojowym. Gdyby nie fundusze europejskie, pewnie bym się jeszcze wstrzymał z robieniem tego prawa jazdy.
Mówi Iwona Gibas, członek zarządu województwa małopolskiego.
Wojewódzki Urząd Pracy realizuje projekty, w których możliwy jest rozwój kompetencji i kwalifikacji osób dorosłych. Projekty takie jak kierunek kariera czy kierunek kariera zawodowa stanowiły konkretną ofertę dla mieszkańców województwa. To dzięki nim możliwe było uzyskanie dofinansowania na szkolenia za pośrednictwem systemu bonów szkoleniowych. Oba te projekty umożliwiły tysiącom Małopolan podniesienie swoich kompetencji zawodowych, cyfrowych czy językowych. Nasi mieszkańcy efektywnie czerpią z możliwości, jakie dają środki unijne. To dzięki funduszom europejskim, dzięki kreatywnym mieszkańcom region przeszedł tak ogromną zmianę cywilizacyjną.
Fundusze Europejskie. Wspólnie tworzymy przyszłość Małopolski. Kampania dofinansowana przez Unię Europejską.